Wyjdź, duchu nieczysty, z tego człowieka. I zapytał go: Jak ci na imię? Odpowiedział mu: Na imię mi Legion, bo nas jest wielu. I zaczął prosić go usilnie, żeby ich nie wyganiał z tej okolicy. A pasła się tam na górze wielka trzoda świń. Prosiły go więc złe duchy: Poślij nas w świnie, żebyśmy mogli w nie wejść. I pozwolił im. Tak wyszedłszy, duchy nieczyste weszły w świnie, a trzoda około 2000 ruszyła pędem po urwistym zboczu do jeziora i potonęły w jeziorze. Pasterze zaś uciekli i rozpowiedzieli o tym w mieście i po osiedlach, a ludzie wyszli zobaczyć, co się stało. Gdy przyszli do Jezusa, ujrzeli opętanego, który miał w sobie legion, jak siedział ubrany przy zdrowych zmysłach. Strach ich ogarnął, a ci, którzy widzieli, opowiedzieli im, co się stało z opętanym, a także o świniach. Wtedy zaczęli go prosić, żeby odszedł z ich granic. Zaczęli prosić Jezusa, żeby odszedł z ich granic. Z jednej strony bali się tego człowieka opętanego, z drugiej strony trudno było im pogodzić się ze stratą stada świń. Dobra materialne, które mamy, czasem nas zniewalają, są dla nas ważniejsze niż zbawienie nasze czy innych ludzi. Jeśli by Pan Bóg zażądał od nas jakiejś rzeczy, jakiegoś dobra materialnego, które mamy, z czym najtrudniej by się nam było rozstać? Co byśmy położyli na szali zbawienia, Bożej łaski, Bożego przebaczenia? Co byłoby nam tak trudno? To, co nam jest trudno, to jest nasza niewola, nasze zniewolenie. Trzeba nam prosić Boga o łaskę wewnętrznej wolności od wszelkich przywiązań, przede wszystkim do rzeczy, do dóbr materialnych, do bogactw. To często jest naszą wielką przeszkodą w drodze do zbawienia. Prośmy o łaskę wewnętrznej wolności i spójrzmy, co nas szczególnie zniewala. Wszystkiego dobrego, niech Pan Wam błogosławi. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.